Od wieków męska siła utożsamiana była głównie z tężyzną fizyczną i psychiczną, która dawała ochronę i oparcie. Dziś, w stosunkowo spokojnych czasach, wartością, którą możemy wnieść do świata, jest nasza bogata emocjonalność. Zapraszam Cię do wysłuchania podcastu o tajnikach męskich myśli i emocji oraz stawianiu sobie wyzwań i osiąganiu celów w XXI wieku.
Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Prosty Facet. To już czwarty odcinek i nagrywałem go 15 lutego, czyli dzień po walentynkach, co jest dosyć istotne, bo dzisiejszy temat to jest, czy można kochać za bardzo. To jest już kolejne nagranie, bo jako początkujący podcaster cały czas staram się uczyć, jak nagrywać lepiej, więc musicie mi wybaczyć pewne wpadki, ale mam nadzieję, że będzie z czasem coraz lepiej. Podcast można zasubskrybować na różnych aplikacjach do słuchania podcastów, czy na Androidzie, czy na iPhone'ie, bo znajduje się w iTunes, więc zapraszam. To jest najprostszy sposób słuchania z telefonem w ruchu, gdzieś w drodze do pracy, czy podczas gotowania lub załatwiania innych sprawunków. I wracamy do tematu dzisiejszego odcinka. Czy można kochać za bardzo? Przyszło mi to pytanie, bo bardzo często jest tak, że spotykam różne osoby, które są rozczarowane swoimi związkami. Ja też gdzieś mam jakieś takie rozczarowanie sobie za związek mój, który się zakończył. I to jest temat bardzo życiowy. I teraz czasami można się zastanawiać, jak to jest, że włożyliśmy ileś czegoś, co postrzegaliśmy jako miłość, wydawało nam się, że byliśmy zaangażowani, a jednak mimo wszystko ten związek nie zadziałał, więc warto sobie zadać takie pytanie, jak to jest, czy te wysiłki, czy te intencje, czy to wszystko ma sens, czy można kochać za bardzo? No więc na początku zastanówmy się w ogóle, czy miłość ma jakąś swoją miarę i co tą miarą tak naprawdę jest, no bo jeżeli coś jest za bardzo, to znaczy, że co, że można miłość w jakiś sposób mierzyć, czy w relacji, nie wiem, ktoś, ta osoba dająca albo biorąca ma to mierzyć, no która osoba ma to mierzyć i w jaki sposób porównywać i z czym, bo od razu pojawia się coś takiego jak oczekiwania, no jeżeli my dajemy, to prawdopodobnie mamy jakieś oczekiwania, że coś dostaniemy w zamian, no chyba że uważamy, że dajemy bezinteresownie, ale właśnie o tym będzie też w podcaście. No i jeszcze takie jedno pytanie. Kiedy jest dość miłości, a kiedy jest właśnie nie za dużo i nie za bardzo, skoro już sobie zadajemy takie pytanie, co to znaczy kochać za bardzo? No, kiedy ta miłość może być nadmierna, kiedy może być przytłaczająca, kiedy jest coś nie tak? Ale żeby się nad tym wszystkim zastanowić, to takie małe wprowadzenie odnośnie tego słowa miłość, bo słowo miłość jest bardzo pojemnym słowem i dla każdej osoby może oznaczać coś innego. Słowo miłość jest bardzo pojemnym słowem i dla każdego może oznaczać coś innego. Dla mnie może oznaczać jedno, dla innej osoby coś innego. Dla osoby, która na przykład nie miała rodziców, była samotna bardzo długo, może też być bardzo mocno nacechowany i może mieć dużo większą wartość niż dla kogoś innego, kto był na przykład takim lovelasem i miał wiele tak zwanych miłości. Więc warto sobie troszkę to rozszerzyć. I tutaj przychodzą z pomocą starożytni Grecy, którzy mieli aż 4 określenia na miłość, więc na samym wstępie do podcastu przedstawię Ci je. I jak oni to sobie nazywali? Więc był eros, czyli coś, co jest określane często więzią erotyczną. Natomiast eros to jest po prostu, tak ogólnie rzecz biorąc, miłość, w której istnieje pociąg. I nie musi być to pociąg wyłącznie fizyczny, bo może to również oznaczać pociąg do jakiejś cechy osobowej drugiej osoby, tak jak na przykład do inteligencji, mądrości, jej dobra. Więc jest to taka więź związana z pociągiem. Drugi rodzaj miłości, który starożytni Grecy używali, to jest filia, czyli taka więź przyjacielska. Już jest to miłość, w której zwykle panuje taki większy pokój, harmonia, jakieś ciepło. Jest to miłość, którą cechuje trwałe i takie silne przywiązanie. Tak? Jest to miłość osób, które zgadzają się ze sobą, którym jest dobrze i wynika też z tego, że współdzielą one podobne wartości, zainteresowania i aktywności. No i oczywiście ten wymiar miłości, też filos, jest mniej biologiczny i organiczny niż eros, ten pierwszy rodzaj. Czyli mamy eros i filia, więź przyjacielska, storge, trzeci rodzaj, więź empatyczna, chociaż nie do końca tak, to bardziej więź z przynależności. To jest miłość, która wynika na przykład z takich przynależności jak przynależności rodzinne, plemienne, etniczne i tak dalej. Czyli na przykład jest to miłość rodzica do dziecka, więc bez względu na to, jakie to dziecko jest, jak się zachowuje, to rodzic i tak kocha to dziecko, albo przynajmniej mówi, że je kocha, no bo jest tutaj między nimi więź rodzic-dziecko. Czwarty rodzaj miłości, określanej przez starożytnych Greków, to jest agape, czyli bezwarunkowa miłość. Jest to miłość bez powodu, miłość mimo wszystko i ona nie jest powiązana z przymiotami, tak jak eros, nie ma w niej takich uczuć i harmonii, czyli oparcia na tej więzi przyjacielskiej, ani żadnych racji związanych z przynależnością. To jest po prostu miłość bezwarunkowa mimo wszystko. No i skoro mamy te cztery rodzaje miłości, jeszcze raz przypomnę, eros, więź erotyczna, filia, więź przyjacielska, storge, więź związana z przywiązaniem i agape, taka bezwarunkowa miłość, no to w której z tych czterech miłości można by było odnaleźć kochanie za bardzo? No i na pierwszą myśl przychodzi mi to, że być może to albo agape, czyli miłość bezwarunkowa, czyli taka, w której można by było się zatracić, bo mimo cierpienia, lub eros, czyli kiedy ta fascynacja tym drugim człowiekiem spowoduje zatracenie w człowieku, takie w oderwaniu od siebie. No i wtedy powstaje jakaś nierównowaga i coś się pojawia, że właśnie może być czegoś za bardzo. No ale to taki szybki, szybki rzut. Przejdziemy sobie troszkę dalej.
Kolejne pytanie, które sobie zadaję, to jest, na ile w kochaniu zawiera się dawanie i jeżeli coś takiego jest, to co jest motywacją tego dawania? Bo możemy, już to zaznaczyłem na początku, my możemy sobie myśleć, że nasze dawanie jest bezinteresowne i my dajemy, bo mamy czegoś tak pełno w sobie, ale jednak wtedy motywacją też jest to, że po prostu coś nam to robi. I ja lubię patrzeć na relacje w taki sposób, że na relacje, na różnego rodzaju projekty i inne działania, których się podejmujemy w taki sposób, że my jednak realizujemy też po części własną potrzebę egoistyczną. I gdzieś ona jest i po prostu dlatego działamy, po prostu dlatego mamy motywację, bo jesteśmy powodowani czymś. I teraz powstaje pytanie, czy jeżeli my dajemy komuś naszą miłość, różnie pojmowaną, to czy w ogóle w tym się zawiera coś takiego jak prawo do oczekiwania wzajemności, bo no to w jaki sposób, właśnie jaka jest ta motywacja, to czy naszą motywacją jest to, że my dajemy, bo chcemy coś uzyskać, czy my dajemy, bo po prostu chcemy dawać i nam coś to realizuje. Więc gdzie jest bezinteresowność? No ja tutaj nie widzę za bardzo. Jednak w jakiś sposób siebie podbudowujemy, jakkolwiek byśmy o tym nie myśleli. I skąd się bierze to rozczarowanie, bo ktoś daje miłość i bezinteresownie, więc wtedy w zasadzie nie powinien oczekiwać zwrotu tego, co dał. Albo dajemy z taką motywacją, że czegoś oczekujemy i wtedy się bierze jest tu jakieś zawarte w tym oczekiwanie, z którym rozminęliśmy się i ta druga osoba nam nie oddała tego, co my sobie założyliśmy, że uzyskamy. Więc to też jest takie dziwne, bo tak naprawdę często dając coś, my w zasadzie za kogoś potrafimy podejmować takie decyzje podświadomie, że no jednak dajemy, ale chcemy coś uzyskać. Nie jesteśmy świadomi, że te wszystkie wydatki energetyczne i tak dalej, to wszystko jest gdzieś wydatkowane i my chcemy gdzieś zachowywać równowagę, jednak prawdopodobnie dążymy do harmonii, do tego, żeby sami ze sobą się też dobrze czuć. Inwestujemy w jakiś związek, inwestujemy w jakąś relację, ale prawdopodobnie z nadzieją, że kiedy my będziemy w potrzebie, to będziemy potrzebowali zwrotu albo sami takiej pomocy. Więc warto to sobie powiedzieć, bo nie zawsze świadomie do tego podchodzimy, nie zawsze przyznajemy się do tego, że my coś mimo wszystko dając, to czegoś prawdopodobnie zazwyczaj oczekujemy. Stoi za tym jakaś motywacja, więc jest jakaś zawsze egoistyczna pobudka i coś w nas, co my sobie realizujemy. Jeżeli chcemy funkcjonować w sposób zdrowy, to motywacja gdzieś tam w głębi nas jest. Ona zwykle jest potrzebna do naszego działania.
Realizujemy w ten sposób jakieś swoje potrzeby, czy powołanie, czy to, co sobie założyliśmy. No bo czy można rzeczywiście wyzbyć się całkowicie własnych potrzeb i niczego nie potrzebować? No moim zdaniem nie za bardzo. Nie za bardzo, jeżeli chcemy się czuć zdrowi. Jeżeli chcemy funkcjonować w harmonii ze sobą, jednak to tak nie działa. Ale to jest oczywiście moje jakieś też założenia. Być może uważasz inaczej. Więc jak to jest? Nadmierne kochanie, rozczarowanie. Co jest źródłem tego rozczarowania? Czy jest nim zachowanie mojej partnerki czy partnera, tej osoby, z którą konfrontuję to, co ja dałem? Czy to są moje emocje i moje myślenie o tym, co ja dałem i w jaki sposób dałem i taka historia, którą sobie opowiadam w głowie, czyli narracja, a nie prawdziwe fakty, czyli to, co jest. Bo nam się często zdarza wpadać w iluzję, zdarza nam się też unikać takiej konfrontacji z rzeczywistością, nie chcemy pewnych rzeczy zauważać, no i w taki sposób funkcjonujemy w różnego rodzaju relacjach, niekoniecznie nawet miłosnych, bo to nawet w pracy tak samo. Mamy jakieś potrzeby, które są w głębi, drzemią, nieuświadomione, nie chcemy się do tego przyznać, bo boimy się często na przykład słowa egoizm i że to jest egoistyczne i że my mamy jednak jakieś pobudki i potrzeby, albo mamy jakąś dziwną, fałszywą, utajoną skromność, bo w jakiś sposób byliśmy wychowani, a nie przyznając się do tego, no to sami skazujemy siebie tak naprawdę na nierównowagę w tym, co dajemy, wkładamy w relacje i nasze intencje. I warto sobie to pytanie zadać. Jakie są te nasze oczekiwania i czy te oczekiwania są słuszne, czy też ta druga osoba musi reagować w taki sposób, w jaki my byśmy sobie zakładali, że zareaguje, że czy musi przyjąć to, co dajemy, bo to jest takie oczywiste, że jeżeli dajemy pozytywne uczucie, takie jak troska, ciepło, właśnie miłość, jakiś szacunek, to, że oczekujemy wzajemności, tak, że to będzie przyjęte. Bardziej to chciałem powiedzieć. Natomiast jakby tak odwrócić sytuację i jeżeli jesteśmy w jakiejś dojrzałej relacji, co jest, jeśli przychodzimy do swojego partnera, partnerki z czymś, co jest negatywne, czyli jesteśmy w potrzebie, mamy jakiś bardzo ciężki stan, taki nastrój depresyjny i potrzebujemy po prostu wsparcia. I co wtedy? Bo dużo trudniej jest przyjąć komuś bliskiemu takie negatywne emocje od nas. I właśnie to jest fajne pytanie, bo ono jest takim też testem w relacji na to, w jaki sposób się komunikujemy. I nie chodzi o to, że ta druga osoba musi przyjmować negatywne emocje, bo właśnie nie, ale w jaki sposób się zachowa. Więc albo przyjmie tę negatywną emocję, albo jej nie przyjmie, ale zaakceptuje, że ona jest, przytuli ciebie, da ci wsparcie, da ci dobre słowo, a może w jakiś sposób będzie tego unikać i coś zracjonalizuje i da ci radę, której nie potrzebowałaś, nie potrzebowałeś. To jest właśnie też dobre pytanie i tutaj wychodzi coś takiego jak to, jak my się tak naprawdę komunikujemy i komunikujemy swoje potrzeby i jaki zwrot dostajemy. I ta konfrontacja w przypadku dawania jest bardzo istotna. Bez tej konfrontacji no nie ma weryfikacji, czy to, co my dajemy, ma sens. I wtedy może się właśnie pojawiać w naszej duszy, gdzieś tam w naszych myślach, w głębi takie pytanie, czy może ja kocham za bardzo i co jest nie tak i tak dalej. Więc mamy takie wielkie starcie. Jest dawanie, są potrzeby i oczekiwania obu osób, tak, w relacji, no i komunikowanie potrzeb, czyli triada, tak, dawanie, potrzeby i oczekiwania, które mamy, komunikowanie potrzeb. Więc pytanie, ty dajesz coś, ale pytanie, czy w związku, czy umawialiście się uprzednio na jakąkolwiek wymianę? A jeżeli tak, to na jaką konkretnie? Na jakie są reguły, na jakich regułach działa ten związek? Ja rozumiem, że reguły to jest takie wprowadzanie pojęcia dosyć takiego myślowego, to się może kojarzyć, że ten związek jest wyrachowany i tak dalej, ale jednak jeżeli mówimy na przykład o związkach długotrwałych, a ja taki mam cały czas na myśli, taki długotrwały, dojrzały związek, taki jak na przykład małżeństwo, czy nieformalny związek, ale długotrwały, na który się zdecydowaliśmy, no to on na jakichś zasadach w pewnym sensie funkcjonuje. Za chwilę to bardziej rozwinę. No i tutaj znowu wracamy o tym, co mówiłem na początku, czyli do miar, do tego, w jaki sposób my mierzymy to, co jest za bardzo, nie za bardzo. Okej, i teraz znowuż ta potrzeba, jest potrzeba, którą my mamy i jej ocena w naszym mniemaniu, tak? Czyli, że ona jest duża czy mała, tylko że dopóki my z tą potrzebą nie wyjdziemy i w ogóle nie wyrazimy słowami, to druga osoba nie wie, czy to jest jakaś potrzeba dla nas istotna, czy nieistotna, czy duża, czy mała i nawet nie będzie miała szansy okazać nam wsparcia i nam niczego dać, tak? Ja się cały czas skupiam na tym, co jest w osobie dającej, bo to jest kluczowe i za chwilę powiem dlaczego. Czasami jest tak, że niektórzy mają wyrzuty sumienia z powodu tego, że nie mają nawet pewności, czy ich potrzeby nie są wygórowane i biją się wewnątrz z myślami, pojawia się jakaś skromność, jakaś fałszywa skromność. No i to wszystko jest takie niezweryfikowane z rzeczywistością. A i jak to zweryfikować z rzeczywistością? No to jest proste, wystarczy zakomunikować, o co chodzi i sprawdzić, jak jest z tą drugą osobą. Trzeba po prostu wyjść, powiedzieć o swojej potrzebie i to zweryfikować. I niestety ścieramy się wtedy z tym, że ktoś może nam powiedzieć, że nie wiem, nie tak, coś przyjąć, nie przyjąć. Ale jeżeli tego nie ma, no to jest chyba gorsze niebezpieczeństwo, bo inaczej to jesteśmy z kimś tylko z przywiązania, tak? Jesteśmy, trwamy w jakiejś relacji, no. Co to jest za rodzaj relacji przetrwania? To jest taki rodzaj, gdzie nie ma zaangażowania, nie ma tej wymiany i komunikacji, no i brakuje konfrontacji, czyli tego zderzania się potrzeb, oczekiwań różnych języków i tych narracji, czyli tych historii, które mamy wewnątrz, bo one nie są wyciągane. No i w ten sposób trwamy w takim przywiązaniu. Później pojawia się skostnienie, a później może nawet się pojawić rozpad albo Albo jednak odpływamy od siebie i gdzieś to wszystko staje się takie chłodne, coraz większy dystans. Moim zdaniem taka jest wizja ta zła, jeżeli sobie odmówimy komunikacji, nie będziemy nad tym pracować w związku. I teraz dlaczego ja się skupiam tak na osobie dającej i z tej perspektywy omawiam? Bo musisz pamiętać, że to ty masz wpływ na to, jak reagujesz na różne sytuacje, masz wpływ na swoje myśli i bierzesz w pełni odpowiedzialność za swoje emocje, ale nigdy nie masz pełnego wpływu na drugiego człowieka. A nawet jeżeli tak myślisz, to nie szukaj takiego wpływu, bo to by była też manipulacja, więc bardziej zdrowym podejściem w relacji każdej, nie tylko miłosnej, jest to, żeby brać odpowiedzialność za swoje emocje, za swoje myśli, uczyć się ich wyrażać, a nie przelewać na kogoś swoje emocje i oczekiwać, że ta osoba je na przykład przyjmie, albo w jakiś sposób to odwróci, je przerobi i tak dalej. Tak może funkcjonować taki związek, ale warto, żeby to było uświadomione, że pewne rzeczy na ciebie przelewam, ty bierzesz, bo masz taki potencjał, żeby przerabiać takie rzeczy, z którymi ja sobie nie radzę i mi oddawać coś dobrego. Jeżeli to nie jest wyrażone, no to szkoda, bo gdzieś pojawi się to, że albo ty masz uczucie, że na przykład dajesz za dużo, albo ta druga osoba, że otrzymuje za mało, gdzieś to się będzie pojawiał taki dysonans, taka nierównowaga. To warto sobie z tego zdawać sprawę. I teraz tak, jakie my mamy tak naprawdę te potrzeby własne i w jaki sposób, czy my powinniśmy je pielęgnować, czy się ich wyzbywać, czy są jakieś takie lepsze potrzeby, czy gorsze, bo może są potrzeby, które są zupełnie urojone i nie powinniśmy ich obciążać nimi drugiego człowieka. Może takie pytania się rodzą czasami w głowie. My mamy wiele potrzeb. Właśnie jedne są w pełni naturalne i wręcz takie podstawowe, inne są takie potrzebami wyższymi, niższymi. Jednym z podejściem do opisu potrzeb jest piramida Masłowa, który skwalifikował potrzeby podstawowe, później kolejny taki poziom, czyli kolejność jest tutaj ważna. To, co jest pierwsze, jest na samym dole. Jak mamy to spełnione, to możemy się zastanawiać nad kolejnymi potrzebami, później nad kolejnymi i tak dalej. To jest już dosyć stary model i on też bywa przybudowywany i oczywiście miał wiele krytyki, ale powiem Ci tylko pokrótce, jakie są te potrzeby w jego piramidzie. Więc pierwsze to są potrzeby fizjologiczne, czyli snu, jedzenia, wielu takich podstawowych rzeczy, zapewnienie podstawowych instynktów, zaspokojenie ich. Drugie to są potrzeby bezpieczeństwa. Trzecie to potrzeby przynależności, czyli na przykład przynależności do jakichś grup, bo my jesteśmy zwierzętami stadnymi i lepiej się czujemy jednak wśród ludzi. Czwarta grupa to są potrzeby uznania. To jest dosyć ważne, czyli takie rzeczy jak sukces, szacunek, prestiż, uznanie, to się zawiera w tej grupie. Potem jest potrzeba samorealizacji, czyli rozwijania siebie, zdolności, talentów, zainteresowań, rozwój duchowy, potwierdzanie własnych wartości.
No i mamy tych 5 potrzeb. I są takie potrzeby, które są konieczne do zapewnienia, ale są i potrzeby hedonistyczne, czyli takie czyste zatracanie się w realizowaniu czegoś, co sprawia nam po prostu przyjemność, ale tak naprawdę nie jest użyteczne. I teraz czy takie potrzeby odrzucać, tak? I czy takie potrzeby realizować wespół zespół z swoim partnerem, partnerką? Czyli teoretycznie to mamy jedne potrzeby, które są bardziej zdrowe, ale też i takie, które są niezdrowe, może nadmierne, może zbędne. No i w jaki sposób ustalić, czy one są nadmierne, czy my powinniśmy w ogóle z tym wychodzić. No i tutaj znowuż, jeżeli my będziemy wchodzić w coś takiego i zastanawiać się, czy moja potrzeba to jest coś, co jest za dużo, czy ja mogę to realizować w związku i tak dalej, i tak dalej, no to jest troszkę bez sensu, bo zostajesz w swojej głowie i nie wyciągasz tego, nigdy nie podejmujesz konfrontacji, nigdy nie podejmujesz tej próby zakomunikowania drugiemu człowiekowi i starcia się też z tymi zasadami związku, na których oparty jest związek. I dam Ci taki przykład. Załóżmy, że jest rodzina, jest ojciec i matka i jest dwójka dzieci. I to jest, oni funkcjonują sobie bardzo dobrze od lat i jakoś tam się realizują, te dzieci są szczęśliwe, mają swój dom. I co się stanie, jeżeli na przykład jedno z rodziców w którymś momencie sobie stwierdzi, że no, ale ma taką potrzebę, która drzemie od lat, że ta matka, dajmy na to, chciałaby koniecznie wejść na jakiś ośmiotysięcznik i to drzemie w niej i nigdy tego nie zrealizowała i jak tego nie zrobi, no ma wielką potrzebę samorealizacji. Tylko teraz warto sobie w jaki sposób, czy to oznacza, że ona powinna nagle pojechać na tą wyprawę, zorganizować, przygotować się, zostawić swoje codzienne obowiązki, zostawić swojego męża, po prostu tak zostawić w jaki sposób, jaki są. Teraz pytanie jeszcze, na ile te dzieci są duże i potrzebują też opieki matczynej, nie tylko ojcowskiej. No więc tu właśnie znowuż wracamy do pewnych zasad, no na co my się umówiliśmy w tym związku. I znowu to jest możliwe do zrealizowania, jeżeli się wyjdzie z tym do tego męża i z nim pewne rzeczy ustali. Może to jest za wcześnie, no jednak z dojrzałego związku, który jest taki dobrze funkcjonującym organizmem, to wynikają pewne obowiązki. Wynikają pewne zależności, które tam są. Te dzieci są uzależnione od rodziców przez długi czas i nie są samodzielne i potrzebują rodziców, obojga rodziców. I nie można tak po prostu sobie uznać, że ta potrzeba to oznacza, że mogę teraz rzucić wszystko i się samorealizować, bo inaczej to będę nieszczęśliwa. Więc warto to znowu ustalić i dlatego znowu wracam do tego, że pewne reguły, na których funkcjonują związki, one mają jak najbardziej sens, bo na przykład małżeństwo moim zdaniem to jest taka relacja długotrwała, to polega na umawianiu się na pewne rzeczy i realizowaniu ich. Nie wszystko trzeba realizować wspólnie, ale wiele rzeczy niestety tego wymaga. No i takie są realia, więc nie zapominajmy o takim czymś jak grawitacja, przyciąganie i tych zwykłych realiach. No i dlaczego tak się dzieje, że my mamy jakieś potrzeby, ale boimy się ich wyrazić i potem jeszcze obwiniamy się, że nie ma wzajemności w tej relacji. W jaki sposób to się dzieje?
No bo bardzo często mamy wielki strach przed akceptacją tych naszych drzemiących wewnątrz niewyrażonych potrzeb. Boimy się, bardzo często lękamy się na przykład zależności. Pojawia się taka, powiedzmy, pokusa, żeby limitować to, co dajemy, tak? Więc pytanie o zależność, niezależność. Z jednej strony myślimy, że może poświęcamy swoją niezależność, tak, bo my gdzieś za bardzo wchodzimy w taką już właśnie uzależnienie od drugiego człowieka, gdzie ja nie będę mógł siebie realizować. Albo możemy mieć z kolei inną wątpliwość, że czy jak ja właśnie chcę bardzo takiej zależności, ale może się uzależnię od drugiego człowieka. Tylko że moim zdaniem warto wprowadzić takie pojęcie jak współzależność. I dojrzały związek długoletni powinien polegać na tym, że jest właśnie taka współzależność, czyli zawsze w związku, który długo trwa, będą wzloty i upadki, będą różne rzeczy się działy i będzie na pewno nierównowaga, będą różne ryzyka, będą różne nieprzewidziane sytuacje. I ta współzależność oznacza to, że jest pewien rodzaj wymiany, że czasami to ja mogę się poczuć słaby i potrzebuję twojej siły, twojej miłości, wsparcia, troski, szacunku, akceptacji, a w innych sytuacjach będzie na odwrót. Fajnie sobie myśleć o tym jako takiej wymianie, takim przepływie. Na pewno też warto zwrócić uwagę na to, że szacunek, taki zwykły szacunek do drugiego człowieka, dla drugiej osoby, dla jej potrzeb, nawet jeżeli one jeszcze nie zostały wyrażone, taki po prostu zwykły szacunek dla człowieka, on bardzo otwiera też na dawanie, na przyjmowanie. On rodzi zaufanie i to jest podstawa do dalszego dawania, do obfitości miłości w związku. Na zakończenie, tak troszkę podsumowując, wymiana. Związki dojrzałe to są związki, które polegają na ustalaniu swoich wzajemnych potrzeb i podejmowaniu decyzji co do tego, że coś nam pasuje albo nie pasuje i albo to bierzemy takie, jakie jest, z pełnym dobrodziejstwem inwentarza bierzemy kogoś i to jest nasza decyzja. I to jest nasza decyzja, odwołuje się do tego, co powiedziałem gdzieś w środku tej audycji, że to ty masz 100% wpływ na swoje myśli, swoje emocje i nie możesz zmieniać drugiego człowieka i nie iść w tym kierunku, bo to będzie pójście w manipulację i próba wywarcia jakiegoś wpływu, co jest negatywne w mojej ocenie. Oczywiście tylko w mojej. Możesz się też z tym nie zgodzić. Miłość na dłużej to jest decyzja o tym, że chcesz daną osobę pokochać, zaangażować się, zaakceptować, no i zdecydować na pewną współzależność, bo to znaczy, że przyjmujesz pewną odpowiedzialność za tą drugą osobę. To jest tak jak w Małym Księciu był taki cytat, że jesteś odpowiedzialny za to, co sobie oswoiłeś. I tak funkcjonują moim zdaniem związki dojrzałe, bo związki niedojrzałe i takie młode związki, kiedy my jesteśmy bardzo młodzi jeszcze, to te związki to są związki życzeniowe, czyli my chcemy, żeby nasza dziewczyna wyglądała tak, miała taki wzrost, była, nie wiem, szczupła albo mniej szczupła, czymś się interesowała i tak dalej. To jest bardzo wątłe i tak naprawdę bardzo takie niedojrzałe. Jeszcze jedna kwestia, zanim przejdę do samego podsumowania. Chciałem zwrócić uwagę na to, że jeżeli pojawia się taka sytuacja, gdzie jest kryzys związku i my mamy wewnątrz siebie jakieś negatywne, trudne emocje. Nie chodzi o to, że negatywne, atakujące, tylko po prostu trudne emocje, na przykład źle się z czymś czujemy, jesteśmy rozbici i sobie nie radzimy. Nie chcemy wyjść z jakąś potrzebą, powiedzieć, że my potrzebujemy wsparcia, to warto się zastanowić, czy ta decyzja to jest znowuż twoja decyzja, że tego nie powiesz. I pytanie właśnie, czy to nie oznacza, że ty decydujesz tak naprawdę za tą drugą osobę, że nie chcesz wyjść z tymi emocjami, że nie chcesz jej obciążyć. Dlaczego w ogóle tu miałoby się pojawiać słowo obciążanie? Tu znowuż jest potrzebna konfrontacja. Mam pewną rzecz, z którą się sobie nie mogę poradzić i warto sprawdzić, jak to jest, jeżeli ja z tym wyjdę, poproszę o wsparcie albo po prostu podzielę się z tym, jaka będzie reakcja tej drugiej osoby. Ona wcale nie musi sama przyjąć negatywnych emocji, ona może je przyjąć, może nie przyjąć, różnie zareagować, powiedziałem o tym wcześniej, ale nie podejmujmy za drugą osobę decyzji, bo ona też jest dojrzała i ona też powinna być w 100% odpowiedzialna za swoje emocje, swoje reakcje, swoje myśli. Komunikowanie jest tym środkiem, który pozwala nam ustalać te wszystkie potrzeby i to, jak my reagujemy, jak my sobie odpowiadamy i powinna być tym, co buduje harmonię i jakieś zasady zdrowe na dłużej. Tak więc wracając do odpowiedzi na pytanie tytułowe. Czy można kochać za bardzo? Można kochać realnie i nierealnie, czyli można bawić się w różnego rodzaju historie i narracje i opowiadać sobie, albo podejść do tego realnie i po prostu weryfikować pewne rzeczy. Miłość to jest decyzja. Miłość dojrzała powinna zakładać odpowiedzialność za własne decyzje, za myśli i emocje. Jeśli to jest spełnione i jest do tego jeszcze komunikacja, to nie ma sytuacji, że jedna strona będzie obwiniać drugą za nierównowagę. Ta nierównowaga i tak przyniesie nam życie, bo będą różne wzloty i upadki, bo każdy związek przeżywa różne fazy i on trwa wiele lat, jeśli o takim związku myślimy. Dojrzały związek to jest współzależność. On zakłada możliwość oparcia się na drugim człowieku, kiedy poczujemy się słabsi, ale to nie jest jednostronne. Nie musi być idealna symetria, ale to jest po prostu taki przepływ i wymiana i tak to sobie widzę i tak sobie trochę marzę, bo w tej chwili nie mam takiego związku, ale mam pewne doświadczenia, które mnie skłaniają, że taki sposób to postrzegam. Więc czy można kochać za bardzo? Można kochać realnie albo nierealnie. I zachęcam Ciebie do realizmu, do weryfikowania, do sprawdzania, do komunikowania, do podejmowania tego wysiłku. Dużego wysiłku, bo to jest trudne. Dziękuję Ci za wysłuchanie tej audycji i zapraszam do kolejnego odcinka podcastu Prosty Facet oraz na bloga pod adresem prostyfacet.pl. Pozdrawiam Cię serdecznie.